Dziś nagramy filmik o G T A. Gram, jakby co, gram na padzie. Biorę sobie fureczkę. Patrzcie, jak mam kozacką furę. To jest moja nowa fura. Co on tu robi? Idź stąd. Dziś, dziś wam pokażę mocną, co za kola, mocną strzelaninę. Możecie nawet, nie wiem, będzie grubo. Tylko wam to mogę powiedzieć. Dobra. Idziemy po ten, po furkę, znaczy po helikopter. Kola. Idziemy, idziemy. Dobra, zaraz już jesteśmy. Tam kilometr jeszcze. A to szybko, ta fura to z... Ja za to byłem z nią w Customs. Los Santos Customs. Dlatego jest taka kozacka. Bo wcześniej jeszcze miała taką oponę na, na masce. W ogóle inną maskę. Inne koła. Tablice. No dobra, już tu jesteśmy. To jeszcze. Tu mamy helikopter. My bierzemy inny. No. Się oddalić, bo to, to jest logika G T A. Trzeba się oddalić, a jak za blisko zaparkujesz samochód, to on już znika. I to jest właśnie logika G T A. No bo co to gram na padzie? Nie, już mówiłem. Co ja gadam. Dobra, lecimy. No. Ten filmik może być długi. Nie wiem jak długi, ale na pewno długi. Nie wiem, czy w ogóle widzieliście do, do widzów, którzy grają w G T A, że żaden samolot nie ląduje i nie startuje w nocy. To jest właśnie dziwne w G T A.
I to jest po prostu... O, to jest samolot. Ale ja lecę do mojego hangaru. Bierzemy. Mm. Nie. Co ja robię? Jedziemy po pewny samolot, który jest tylko na tym lotnisku i jeszcze jednym. A nie, to jest ten inny. Dobra, wchodzimy. I odlatujemy z tego lotniska. Co to jest za samolot? To mi się latać nie da. Nie, nie, ja biorę Swita. Dobra. Dobra, i lecimy na kolejne lotniska. Trochę to może zająć. Dobra, już dolatujemy.
Nie wiem, chyba widziałem jakieś. O nie, to jest góra Chiliad. Nie tu kompletnie. Nie da się to jeszcze wyprowadzić. Ja pierdolę. Dobra. Lądujemy. Chodziło mi o to lotnisko. No, pierwszy raz mi się tak ładnie udało wylądować. Zmieści się to? Chyba się zmieści. Teraz nas to interesuje nas tylko, żeby nas tylko policja. No, co to było? Dobra, witajcie ponownie. Tam jest samolot. Zrobiłem sobie przerwę. I ktoś mnie wołał. Dobra. Aha, bo ja nie jestem Trevorem. A to beka. Nie, to nie. Już myślałem, że to auto Trevora. Tylko proszę, żeby... Co? Gdzie on jest? <laughs> Zakala. Patrzcie, w co on jest ubrany. No ja po prostu nie wytrzymam z tym Trevorem. O, na jakich my górach jesteśmy. Nie mam pojęcia, jak stąd zejść. Po prostym sposobem.
Ha? Ej, co tu się stało? Widzieliście to? On zbiegał. Co tu się stało? Ja nie wiem po prostu. Te G T A, te G T A to już ma tyle błędów. I tak, dwa tysiące trzynasty rok. Tyle błędów, no ale chociaż tu jesteśmy. Blisko Michaela to. Zaraz do Michaela idziemy. Ogarniemy kilka spraw. Zaraz Franklina zabierzemy. I się ogarnie. Czy zaraz nie róbcie jaj. Czekać muszę. Gościu. Ej, ej, ej. Skąd ja dostawałem? Bo tam jakaś czerwona kropa. Tam pojechał. A to tamten gnoj. To jest chyba... Tak, myślałem, że teraz nikt nie będzie jechał. Biec na pieszo. No, wreszcie coś jest. Wezmę sobie lepszy pistolet już. Easy, easy. Easy peasy. Wyłaź. Wyłaź. Pa, gość tam. Do mnie. To jest ten sam gość. A ja mu już uciekam. No już jeszcze ten. Ojej, oj. Dobra. Dobra, się tam na helikopterze.
Let's make up for lost time, okay?
Ten sam czas, no co?
I guess someone's got to keep you off the street. Good. I've been monitoring your movement. I can be there soon.
Dobra, ale blisko. Aż, co jest?
Frank, you there? I'm uh, meeting Michael. You come along to make sure you don't slip up.
To my crate and try to molest me again?
Sure, bro. Feels like we ain't got down like that in forever.
It's nice to see that some people are dependable. I'm coming. So I guess we're doing this.
Gdzie jest ten ten? Nie, nie gadajcie. Nigdzie. N- nie gadaj. Gdzie on jest? Piszcie w komentarzach, czy widzicie gdzieś tego takiego ludzika. Może jeszcze nie. Co tu się dzieje?
All right, T. We're gonna do this?
Działamy? No powiedział. No dalej tego nie mamy. Gdzie to jest? Jeszcze raz co nie?
All right, man, here we go. Tough love time. I'll take the tough. I'll take the sissy.
Nie mam.
I'll take it any way you're giving it.
Ej.
When are you gonna get it together?
Widzieliście to?
Huh, bro? Most guys, they get older, they pull their foot off the gas.
Było, że chcecie spotkać.
You always did like to judge.
Patrzcie na to. Co tu się dzieje?
Oh, I ain't judging. I'm trying to help. Help? With what? You think I need help because somehow my lifestyle is worse than everyone else's? <laughs> Oh, the speed, the horniness, killings.
Czekaj, brachu.
You kill and you satisfy your urge.
Ja, to co? Jeszcze teraz tu gadasz, że nie mam.
Woman, you think you're above it. Tough love time. Fine, fine. You think what you like.
Dobra, dobra.
But you know I care, and you know I try. Bullshit! You want me to lose my edge? What, you gonna give me some antipsychotics now?
Team mordo.
Dull, the sharpest weapon I got. Ask me what happened to the last one that got it. <laughs> Oh, man. All right.
Idziemy do jego domu.
How about that traffic, huh?
Chatę Trevora. Gdzie jest chata Trevora?
I will never take my foot off the gas.
Sami musimy wpatrzyć.
I'm putting it down. I'm crashing into a wall.
Ja to Trevor. Trevor miał gdzieś tu chatę. Pamiętacie? Gdzie miał Trevor chatę? Tutaj. Nie, ale tak, tak dokładnie. Co tu się dzieje? O. Poobserwujmy sobie. Będzie jakaś gruba akcja. Ja sam cię poobserwuję. Dobra, gonimy. Gonimy, gonimy. Dobra. O, przepraszam. Dobra. Co? My gonimy.
I tell you what, Mike, I'm America needs us right now. Really? America needs a couple of middle-aged bank robbers running amok? Really?
Patrzcie, patrzcie, patrzcie.
How'd you figure that out? Place is falling apart.
Patrzcie, co tu się dzieje.
Can't make good.
O, jeszcze nie potrącił. Helikopter.
Place is falling apart. They can't make good movies. They can't fight modern wars. They can't pass good laws. Everyone hates each other with a passion, but thanks to people like you and me, at least the country still sets standards in robbery.
Michael! Yo! Yo, Michael! Ziomuś! Co ty robisz? I patrzcie, bierzemy se furę policyjną. Yo, co to się dzieje? Tego się nie spodziewałem. Dobra, co tu się dzieje? Nie wiem, czy w ogóle ten umie do pociągu, Michael, do pociągów wsiadać.
Woo! You hit that jump!
No, dzisiaj na pewno robimy st- stanta.
Fucking idiot!
Dzisiaj mi kolega wypisał zadania, jak nagrywam na nagrywkach. Co muszę zrobić? Na pewno to był stunt. Dobrze pamiętam. Trzeba znaleźć jakieś krosa. Krosa? Jeszcze krosa teraz znaleźć. No pamiętam, że tu był jakiś kros. Tylko ja tam zobaczyć. Na sygnałach, na szybciutko. Jo, kicia. O, żeby została przyjechała. Się dobrze driftuje dzisiaj. Dzisiaj mam dobry dzień na nagrywki. Jest ten cross? No nie ma. A widzieliście, zawsze jak odbieram Michaela, to jest. O, tam jest. Dobra. Oznaczamy sobie. Gonimy gościa. Gość się powinien chyba zatrzymać.
Whoa!
Gdzie on jest? Gdzie on jest? A weźmy sobie tym, zróbmy stanta. Da się w ogóle? Dawaj, Michael. Dawaj, desanta. Ej, to wygląda na szybkie nawet. Mhm. Tylko wygląda szybkie.
Takie to już nie jest. A nie. Dobra, tam jest kład, robimy kładem.
Uh, you just hit him.
Aha. Kład może tylko jedna osoba. W dupę jeżdżę. Dobra, uciekamy. Tym, tym, co ma, tym, co mamy. O tam chyba? Jeszcze Michael strzela. Co za gość. Ja nie rozumiem Michaela. Patrzcie, patrzcie. Szybko. Do auto Trevorka. Patrzcie, stoimy. A, myślałem, że nas nie zauważy. Ten to. Już, heja. Strzela. O, jeszcze się muza, muza włączyła. Czemu zawsze na pościgach, jak na nagrywkach włącza się taka dobra muza, a jak ja gram, to już nigdy.
Oh, baby, you went off that thing.
Oh my god.
Be careful. The apex fucking in action.
Dobra. Idziemy. Strzelaj, strzelaj. Dobra, tylko helikopterem możemy uciec. Dobra. Co Michael już... Tak jak zawsze. Dobra. Co ja będę się bawił? Jak już się bawimy, to bawimy się na grubo. Zabiliście Michaela. Michael to był dobry kolega, więc ja wam teraz uciekam. Co ja? Też mam się dać? Lecimy sobie Beresą i im uciekamy.
On już nie wie, gdzie jesteśmy, a my jesteśmy już daleko. Patrz, lądujemy się tu na lotnisku i nas nikt nie poznaje. Więc Michael to, znaczy Trevor rządzi. W dupę! Co tu się dzieje? Tak jak mówiłem, że, że to tylko czasami mi wychodzi lądowanie. Znaczy i tak, teraz dużą prędkością lądowaliśmy. Nie zdążyłem kółek wyciągnąć. To, to chyba jest ten problem. Czekaj, czekaj. Gdzie jest? Nie ma żadnej fury. Lecącej. Nic nie leci. Coś dziabniemy. Z jakąś furkę dziabniemy. Patrzcie na to, jakbym mógł dostać heada. Bomba! Ale będę miły i mu nie zasadzę heada. Patrzcie na to. Nie, tylko nie wyskakuj. Nie! Nie, proszę, nie uciekaj. Przecież uciekł. Gówniarz. Dobra, dogonimy go chyba. Taką fureczką. O, ma wyciągnęła. Taką furą chyba. Dogonimy gościa. Już nie pojechał na spływ. Chyba prosto. Tak, te pedy zaraz znikają, więc... Tu mamy do stanta, będzie idealnie. O, cross. Ja biorę crossa. Załóż ten kask. Dobra, kask. Dobra, jedziemy robić stanta. Gdzie tu można? Świetnego stanta. O tu. Goście. Da się? Da się wypompować. To słabo z prędkością. Trzeba znaleźć taki, z którego można się rozpędzić. Albo, czekajcie. Ja sobie tu pojadę.
Ej, to jak się dobrze wyceluję. Ej, a tu? A tu da, da się bumpnąć? Da się bumpnąć! Na tym. Bo to robimy na tym. No bo tak. Nie wiem, czy to był stunt. To chyba nie był. Ja chciałem zrobić pirueta. To abyśmy na stówę zaliczyli. Ja dopiero zaczynam z stuntami, to wiecie. To, to był łatwy stunt chyba. Jak dla was, bo wy to tam pewnie stunty upiecie jak... Dobra, ja już po prostu zaraz przestanę ryzykować. Bo zaraz wyjdę ze szpitala. Dobra, jakbyśmy tak skoczyli. Bo to gdzieś pojedziemy sobie jakiegoś... Nie musi być jakoś to bardzo, bardzo trudny stunt. Ale chodzi, żeby był. O dobra. Tutaj robimy stanta. Dobra, tu będzie na stunt. Miejsce mamy. A, taki dobry to nie jestem. W miejscach na stunty. Dobra, dobra, wjeżdżamy tu. Robimy tak. Czekajcie, bo to mi chyba nigdy nie wyjdzie. A, kompletnie nie ma stuntów. Tu może być.
Albo tu, patrzcie, patrzcie na to. No nie. Piszcie w komentarzach, jak macie jakieś dobre miejsce na stunt. Bo ja w ogóle... A i jeszcze mieliśmy znaleźć koz... O, dobra, dobra, dobra. Miejsce na stunt, idealne. Chyba zaliczymy to. Lepszego nie potrafię zrobić. I tak. Poświęciłem na to chyba prawie... Dobra, całe życie. Dobra, jedziemy tam. I to na pewno było gdzieś super auto. Ej, ono tu nie stało? Czekajcie, czekajcie, czekajcie. A to tu stało. Dobra. I zobaczycie to. Ja to wchodzę. No co? Dobra, widzowie. Do widzenia. Dziś mi to nie idzie. Bo miałem trzy życia. Na początku, pamiętacie, zginąłem. Potem samolot i teraz. Więc przepraszam was, widzowie, ale muszę kończyć filmik.